Siema, to jest mój drugi filmik z Minecrafta i bardzo dziękuję za suby, lajki i komentarze, które zostawiliście pod poprzednim filmem i to mnie zmotywowało do dalszego działania. Przechodząc do filmu, to zbudujemy park osiedlowy i na początek weźcie teren 20 na 20 kratek. Tak jak jest tu pokazane. Teraz wykopcie kwadrat wokół parku na chodnik. I kolejne ścieżki, gdzie na środku będzie fontanna. Teraz możecie dać chodnik i ja osobiście dałem chodnik z kamiennej cegły. Do zrobienia fontanny użyłem gładkiego kamienia. Dałem na chwilę kamienną cegłę, żeby wlać wodę do fontanny. Jak wlejecie wodę do fontanny, to możecie usunąć budulec i ozdobić gładkim kamieniem dno fontanny. Jak to zrobicie, to możecie zbudować ławki wokół fontanny ze schodków i tabliczki. Teraz dodałem drzewa i jeśli wam przeszkadzają nad fontanną, to można tak zrobić, jak tu wam teraz pokazuję. Możecie dodać płot wokół parku. I na koniec możecie dodać oświetlenie. W moim przypadku zrobiłem oświetlenie z płotków i latarni morskiej. I tak powinien wyglądać finalny efekt. Jeśli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę i zmień czerwony przycisk na szary, wtedy mnie zmotywujesz do nakręcenia kolejnego filmu.